A my właśnie przybyliśmy do kolejnego miejsca, które się nazywa Puerto Madryn. Dzisiaj będziemy jechać na wycieczkę, oglądać pingwiny. Nie wiem, która jest, chyba gdzieś 6 rano, coś takiego. Bo akurat słońce wschodzi. Statek się ustawia do pozycji. Ja trochę się przeziębiłam, powiem wam. A dawno nie byłam przeziębiona, już 7 lat. No ale czasami się zdarza. Dzisiaj zapowiadają tak temperatury może około 18, ale tutaj zawsze wiatry jakieś dziwne wieją, więc trzeba się dobrze ubrać. My jesteśmy po lewej stronie statku, która się nazywa strona od portu, bo przeważnie kiedy statek dokuje, to mamy widok na port, ale nie zawsze, bo czasami dokuje drugą stroną. Z przodu statku najbardziej buja. Martin, ten nasz celebryta, szef z Warszawy, z rodziną, oni mają kabiny na początku statku, z przodu. Tam najbardziej buja, więc jego żona i najstarsza córka miały bardzo ciężki ten pierwszy dzień na morzu. Więc jeśli ktoś się boi o chorobę morską, to polecam brać kabiny w środku statku albo z tyłu. Tam tak bardzo nie czuć. Ale zawsze dobrze coś z sobą mieć. Ja przywiozłam takie plastry takie naklejane z tyłu za uchem. Akurat nie używałam ja sama, ale im dałam. I one pomagają. No i jedziemy na wycieczkę. Odpływ.
Here we go. Two. Done. Yes.
Ale dobrą pogodę mamy.
To jest droższa benzyna jak tam na tej
Tak? No tak. Benzyna jest w granicach dolara amerykańskiego.
To jest.
Więzienie. A tiry takie europejskie bardzo. Tu krajobraz prawie jak w Polsce. Asortyment na wszystkich stacjach benzynowych, a na świecie jest zawsze lepszy niż w Kanadzie. Zobaczcie. Kanapeczki, jogurciki, winka. Oczywiście lejsy, ale w jakichś takich oryginalnych smakach. O, szynka serrano. Kupujesz szczotkę stąd?
Tak się ten muszę zrobić zdjęcie, bo to jest naprawdę nice. Really nice.
A jaki wybór lodów? Super.
Że nie skręcasz z highwaya, żeby trafiku nie tego, tylko zjeżdżasz, czekasz, też jest pusto. To jest smart.
To jest genius, nie?
Ja.
Nie.
Safe przede wszystkim to jest.
Nie.
Bo nie przejeżdżasz na against trafiku, ale mądre to jest.
No. I na drodze ze żwiru teraz takie ceny dla turystów, takie ceny dla obywateli, a takie ceny dla rezydentów. O.
No hablo español? 225 milionów, 200 milionów, 135, 65 milionów.
Nie wiem się.
I teraz. Taka fajna książka.
Presentation.
Tak pięknie tutaj jest i taka perfekcyjna pogoda dzisiaj. Mamy wielkie szczęście. Bardzo ładna architektura tu jest. Piękna argentyńska flaga. Więc jesteśmy w prowincji Chubut i jesteśmy dokładnie tutaj.
Aha, to jest czyściutko.
A przypłynęliśmy tutaj. Także taki kawał przejechaliśmy autobusem dzisiaj w jedną stronę.
Okej.
Jaka jestem śliczna. Z takim czubkiem na głowie. A tu pierwszy pingwin. 2 metry dystansu, proszę trzymać. Przejdziemy do pingwinów teraz. Lama. Zobaczcie, jak blisko tutaj jest dzióbek. Teraz zmieniają pióra. Także są takie trochę wyskubane. Tam ludzie idą jak pingwiny. Między nami pingwinami. Ogonek jaki krótki ma. Jak tam życie? Jak tam życie w Argentynie? Dobrze chyba. Okej.
A co ty pióro jesz tutaj?
Ta piłka wyrwana.
Pióro jesz? Ojejku. Nowiutkie piórka już rosną.
Też
No widzę, widzę, zobaczę go. Jakie nowe piórka ładne. Podskubana trochę. Trochę podskubana parka. Aż tam idziemy. Na sam koniec.
All the way down, down, down.
Pod ludźmi.
I know, I saw them. She said to look under the bridge. They would love to see.
So funny. Wołają. One jadły 20 dni?
nie wszystkie, bo to jest... Część jest tam, chyba i się zamienia, chociaż nie, bo już nie było.
Szedłeś poza obręb. Wyszedłeś poza obręb. Tak, słuchasz?
To nie wolno oddychać.
No i co? Dziobniesz kamerę? Dziobniesz? Dziobnij. Dawaj, dziobnij. Co to jest za intruder tutaj? <laughs> Ale funny. A ty? Ty dziobniesz? Tak? Dziobniesz? Kotek wylatuje z dzióbka? Tak. Ale gniazda. Wszędzie dziurki. Jak tam? Co? Dziobniesz? Dziobnij kamerę. I ty co?
Nie jest zobacz.
A ty co? Żartuję. Co? Co, słuchasz, tak? Jejku, ile.
Czyli możesz też zrobić.
Niestety jeden umarł. Teraz ptaszek go je. Ale go ciągnie. Co to za ptak, że mu smakuje mięso pingwina, powiedz? A tu hop. Wyskakują. Fajnie, tu sobie dryftują. Zakryjesz mnie? Co? O, ten telefon jest soft. Jak sobie obdziobują. Ale ich jest. Dziękuję. Koniec świata. Tu mamy taki kow, zatokę. Ależ tutaj jest pięknie. Te odgłosy.
No, to sobie mówili. Postanowili.
O, tam jak odgonił jednego. Też mają swoje terytoria, zobacz. Odganiają się.
No to i wejdzie do
No ale jak idzie na wprost, to mu się nie usunie.
nie do wody.
No i pach do wody. Trochę popić. Co oni tam przetwarzają coś? Jak byłam w RPA, to właśnie opowiadał, że oni mają taką jakby oczyszczalnię, zanim ta słona woda. Ja pamiętam, że byłam tym zafascynowana, ale już teraz nie pamiętam detali.
Okej, let's go.
No idziemy już? Tu fajnie tak jest.
To może by tą farmę odkupić?
Tak? I przenieść się tu z kotami?
One by tu miały raj. Żadnych predatorów.
No.
Uganiałyby się za tym, za
Pingwinami.
Ale za małe są, żeby im coś zrobić.
No. So cute to jest. Pięknie już wyskubane, opierzone. Jak fajnie się ruszają razem. Ten jak sobie wciągnął tu zdobycz. Ma tylko dla siebie. Mewy też by chciały. No niesamowite miejsce. No. No i zobaczcie, mamy pancerzyka. Amarillo idzie prosto do wody. Kurczę, pod słońce ja nie widzę, ale chyba dobrze kręcę. Kilku wyszło. <laughs> Tu jakie grubasy idą. 3.
He, he, he. Hej. Jubuś. Chyba młody jest. Jak człowiek we fraku. Nie? I pod mostek. A ty sobie wejdź pod mostek, bo tobie gorąco chyba jest tu w słońcu. Siedzimy nad pingwinami.
Sí, ya sé que 2 más 5 es 7.
No proszę, jak jest na drodze. Nie przestrzega zasad 2 metrów. Kopiemy gniazdo. Nie widać go, jak kopie, tylko dym leci. Ci mają piękny design tutaj. Ale ślicznie.
Zabijają śrowice.
Ostry dziób mam i mnie chce dziobnąć.
Taki spiczasty, nie?
Tak. Także lepiej nie.
Ona jakby dobić dziurę zrobił w skórze.
No widzisz? Także lepiej nie dotykać. Ale fajne
No ostry, przecież ona sekundę.
ma te pióra.
Nawet nie. Tak.
Takie jakby łuski węża. Taki ten design. No. Tak. Jaki tu jestem samotny przy takiej wielkiej ławce. Co tak tutaj sobie siedzę? Co tak sobie siedzę? Świeżo upierzony. Ruch na drogach jest niezmiernie szybki. Największa szybkość jest 120 nakazana, znaczy dozwolona. Ale właśnie nasz przewodnik mówił nam, że on jeździ przeważnie 160. No tutaj w ogóle prawie nie ma policji. Także przed chwilą autobus, który jedzie dobrą stówą, wyprzedziła jakaś ciężarówka, która miała napisane, że tylko 80 może jechać. Także każdy robi co chce. Wolno Amerykanka. Wolno Argentynka. Domki jak lata 70. w Polsce. To jest eukaliptus.
Ale misiów nie ma tutaj koali. Stary, zdezelowany samochody, <laughs> zobacz. Volkswagen. Hipermarket. Mieszkania 70 metrów kwadratowych, średnio 120 tysięcy amerykańskich, a domy zaczynają się gdzieś od 200 tysięcy amerykańskich. Jakie tutaj kompilacje są tych domów. Jakiś pan uśmiechnięty. O, tu są te. To drzewo było z tymi takimi pomponami czerwonymi. Ja je w Azji widziałam.
Ja to zostawiam to.
Takie stare. To jest chyba z lat 60. jeszcze. Ten klub soccer. Przedszkole. Tu ładny dom, proszę. Takie apartamentowce. Swoje lata już mają. I eukaliptus. Kiosk, zobacz, jaki kiosk jak w Polsce. Tutaj lubią malować różne slogany na płotach. Tak jak w komunistycznej Polsce, znaczy w socjalistycznej. I już jesteśmy w porcie. Here we go. No jak pięknie. Bym sobie usiadła na zewnątrz trochę. World Voyager. Jakiś brytyjski statek tutaj jest. No i typowy przykład, że portside nie jesteśmy zadokowani z widokiem na port. Tylko na drugą stronę. So Julio here is doing his amazing signature drink, old fashioned.
Oh, it's a secret.
So what?
Okay.
Secret.
Woodford Reserve.
Yeah, but not too much. Yeah, okay.
So to jest bourbon whisky or whisky?
Bourbon.
You're softer.
Me less for me.
Martini. Okay. All right. We're moving. Okay, what's that?
Simple syrup.
Oh, simple syrup, okay.
You can use agave.
Yeah. And then...
Now I'm going to mix the ingredients. And at the same time, I'm melting a little bit the ice to make the drink very smooth.
Okay. So that's the whole drink? No more topping with the soda? That's it?
No soda.
Okay, good.
But hold on, I'm going to top it up with ice.
All right. Dobre? Yeah? Dobre?
No.
Mnogo is a lot in Russian. Dobre is good in Polish.
Oh, I thought this like in Bulgarian, dobre is like good.
Yeah, that's what it is. Yeah. Dobre?
Da.
Muy bien?
Buenísimo.
Okay.
Salud.
Salut, na zdrowie, yeah. Very good.
Thank you.
Muchas gracias, Julio.
I like it. Czekają.
Takie kominy. Szybko wypłyną. Zodiaki tutaj trzymają, na których byliśmy wczoraj. Czyli po 5 z każdej strony zdaje się. Z pije Cosmopolitan for the first time. Pierwszy raz.
I'm not sure it was pierwszy raz, ale
Cheers! Pierwszy raz pijesz. I co? Dobry, nie?
I told a friend, you've got to try Tito's.
Yeah.
Because Americans had not started making vodka yet.
It's not by much, but if
Przy barze sobie gadamy o różnych wódkach.
it's not really clear, it's something always milky.
New Hampshire to Montreal, because the Société des Alcools was
Yeah. Like way out. Yeah, bourbon is like and this
Proszę, jak ładnie tutaj ja składają rzeczy. Ten nasz chłopak od kabiny. Co tutaj nam dał? Co to jest? L'Occitane. Jakiś relaxing balm.
O, to ja chcę dodać.
Tak, chcesz to?
No.
I plan na następny dzień. Kolejne 2 dni będziemy na morzu. No i co tutaj się będzie działo na statku? Rozpiska.